Pierwsza taka rzecz, która się pojawia, to gdy Paweł do mnie napisał, że Przemek, może pojawisz się na Polcasterze? I tak mówię, no może. On mówi, tutaj są sami podcasterzy. No to ja mówię, oczywiście, to wtedy jak najbardziej się pojawię, bo sytuacja jest dość jasna. Pytanie, kto mnie zna zatem? Kto mnie zna? Naprawdę nie słuchacie technologicznych najlepszych podcastów. <laughs> Nie wszyscy. To jest żart oczywiście. Ja z ogromną przyjemnością tutaj pojawiłem się na zaproszenie Pawła, dlatego że prowadząc podcast właśnie mam przyjemność obcowania z ludźmi, którzy również nagrywają podcasty i w sumie dzielą tą pasję, którą każdy z nas gdzieś w sercu ma. Co my robimy? My robimy, staramy się robić biznes. Staramy się robić biznes w magazynie, który jest, jeśli my tworzymy Mac Podcast, to tworzymy również mój Mac Magazyn, miesięcznik, który pojawia się w internecie i który prawi właśnie o całej technologii i rzeczach związanych z komputerami i całym środowiskiem Apple, bo to jest znacznie więcej rzeczy w tym momencie. Podcast jest bardzo ważnym elementem tej naszej całej układanki. I pierwsza rzecz, o której już wspomniałem, to jest tworzenie swojej marki. Mogę się z wami tu spotykać. Jeśli nie byłbym podcasterem, jeśli nie prowadziłbym podcastu, to byśmy nie mieli okazji ze sobą obcować. To jest dla mnie osobiście jedna z najważniejszych rzeczy, którą daje mi podcast. To jest tak, jak jesteś w środowisku dziennikarskim i masz kontakt z ludźmi, którzy piszą, którzy gdzieś wymieniają się swoimi opiniami, którzy podsyłają ci informacje związane z tekstami. Słuchaj, może o tym byśmy napisali, może to jest dobre, to jest gorsze, jak to oceniasz? Ekscytujemy się dziwnymi rzeczami. Ekscytujemy się rzeczami związanymi z technologią i na przykład ostatnia konferencja Apple, to wiecie, dla nas to był naprawdę gorący czas. Nie sądzę, żebyście to przeżywali razem z nami, ale to właśnie o to chodzi, że my spotykamy się w pewnym środowisku, które podobnie podchodzi do pewnych rzeczy. Jeśli my mówimy tutaj o podcastach, to w tym momencie sytuacja taka, że mój podcast jest w iTunes w pierwszej dziesiątce, to jest coś niesamowitego dla mnie. A osoba, która jeździ na rowerze, powie, no fajnie, ale może posłucham sobie go w czasie drogi, jak przemierzam trasę. Podcast w naszym wokół magazynu, który tworzymy, daje nam, mi osobiście, możliwość kreowania siebie jako eksperta. Po pierwsze, muszę do niego się przygotowywać. To jest dla mnie kluczowa rzecz, nad którą myśląc o kolejnym odcinku, muszę usiąść do tematu, przeanalizować go, przemyśleć i dać ludziom wartościową treść. Jeśli tego nie zrobię, automatycznie zostaję omijany. Ale sam proces dokształcania się, ciągłego dokształcania sprawia, że wiem, co siedzi w świecie technologii. Staram się ogarniać wszystkie aspekty tego, decyzji, które gdzieś tam podejmowane są w Cupertino. To jest jeden z elementów tworzenia swojej marki, jeśli ja prowadzę podcast. Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście dobrze, może ja nie jestem najlepszym przykładem, ale w ogóle ludzie, którzy używają sprzętu Apple, nie są najlepszym przykładem, bo oni są dość mocno zafiksowani na swoim jabłuszku. Ale zobaczcie, że zazwyczaj nie chcemy, żeby obdarzać uczuciem jakiegoś produktu, konkretny produkt, firma, marka. Zazwyczaj tak nie ma. Zazwyczaj dzieje się troszeczkę inaczej, że patrzymy na osobę, która używa jakiegoś sprzętu i wtedy dopiero konsultując się z nią, nabieramy szacunku do tego urządzenia, że chcemy je posiadać, patrzymy na różne aspekty, czy to, przepraszam, czy to spełnia twoje oczekiwania, czy nie spełnia twoich oczekiwań. Po tej relacji zaczynam podejmować decyzję, czy ja będę chciał nabyć to urządzenie, czy nie. I zobaczcie, że z podcastem mamy niesamowitą siłę do tego, żeby takie rzeczy sprzedawać. I nie mówię tutaj o jakiejś sprzedaży, która jest okłamywaniem ludzi. Nie. Jeśli uważam, że coś jest naprawdę dobre, to dlaczego nie mogę o tym opowiedzieć innym?
Podcast daje tą niesamowitą możliwość tworzenia właśnie relacji między słuchaczem a mną, który używa pewnych urządzeń. Dlatego my bardzo często w chwili, gdy wydajemy nowy numer magazynu, wspominamy o nim w odcinku. Ba, robimy więcej. Staramy się dobierać tematykę, bo w Mac Podcaście każdy odcinek ma swój wiodący temat. Zresztą tak samo jak w mój Mac Magazyn. I staramy się tutaj łączyć te rzeczy, czyli wydajemy numer tematyczny magazynu, potem, żeby jeszcze podbić jego pobieranie, jego oglądalność, również mówimy o tym w podcaście. To jest bardzo fajny i wiązany temat. Zauważcie, że nie da się wszystkiego opisać w magazynie. My stawiamy sobie pewne bariery 120 stron, nie przekraczać tej ilości. Czasem się zdarza, ale ogólnie staramy się, żeby były pewne ramy. Magazyn ma ograniczenia, tak samo jak gazeta. Internet nie ma tych ograniczeń. Dlatego bardzo łatwo jest przemycić te treści, uzupełnić jeszcze informacje, które są w magazynie, właśnie w podcaście, który jest bardzo osobistym kontaktem ze słuchaczem. To jest coś naprawdę niesamowitego i dla nas jest doskonałą okazją do promocji kolejnych wydań. Zobaczcie, że mówiąc o biznesie w podcast i biznes, tutaj znalazłem taką analizę z 2016 roku. Jak influencerzy, czyli osoby, które mają ileś tam tysięcy, czy są rozpoznawalne, jak potrafią sprzedawać produkty? To jest akurat badanie na kobietach, ale myślę, że z facetami mamy bardzo podobnie, nawet nie wiem, czy nie gorzej, jeśli mówimy o technologii, to jesteśmy jeszcze bardziej zakręceni. Ale tutaj bardzo wyraźnie widać, że duży procent decyzji zakupowych, jakie podejmujemy, wynika z tego, że osoba, której ufamy, mówi o tym produkcie bardzo pozytywnie. A jeśli my, jako podcasterzy, jesteśmy słuchani przez innych, ktoś włącza ten play, ten przycisk do odsłuchiwania podcastu, on chce się z nami spotkać. Tak naprawdę w tym naszym środowisku my stajemy się influencerami.
To jest bardzo odpowiedzialne zadanie, które stoi przed nami i w stosunku do naszych słuchaczy. My musimy dawać jak najlepsze treści i musimy uważać o tym, co mówimy. Ale bardzo ważne jest to, że musimy mieć świadomość, że możemy sprzedawać pewne rzeczy. Nie mówię nawet o sprzedaży finansowej, że to ma się coś nam zwrócić za to. Ale tak jak w naszym przypadku, my sprzedajemy nasz produkt, którym jest magazyn. I to jest dla nas bardzo ważna wartość. Podcast ma jeszcze dla nas jedno bardzo ważne znaczenie. To jest jedno ze spotkań, które organizowaliśmy u Jaromira, jednego z członków redakcji. No i zazwyczaj bardzo trudno obejść się bez nagrywania podcastów w dużym gronie. Podcast ma nad magazynem obecnie pracuje, myślę, że około 10 osób. Jeśli wliczając witrynę, to jest jeszcze więcej. Ale podcast ma niesamowitą siłę spajania ludzi. Po pierwsze, to medium ciągle jest dzikie i naprawdę niewiele osób jest wtajemniczonych w te meandry. Jeśli komuś mówisz, że słuchaj, może byś chciał wziąć udział w podcaście, to jest chwila zawahania i analiza pewnych rzeczy. Czym jest, jak to się je, nigdy tego nie robiłem wcześniej. Ale podcast w redakcji ma niesamowitą właśnie siłę do tego, żeby budować relacje między ludźmi. Najgorsze jest to, gdy wpadamy w pewną taką, że nic się nie dzieje. Że w pewnym momencie ludzie gdzieś tam zaczynają być znudzeni i po prostu w grupie, no rozumiem, wszystko jest okej. Dlatego w naszym budowaniu podcastu również podchodzę do magazynów. Budowanie podcast jest również bardzo ważną częścią spajającą ludzi. Chyba jednak najważniejszym z tych wszystkich czynników to jest to, że bardzo poważne zasięgi, docieramy do bardzo dużej ilości osób. Ponad 126 tysięcy wszystkich pobrań podcastu odnotowaliśmy. Zliczamy to w SoundCloudzie, także tam nie ma żadnych przekłamań. To jest z wczoraj wynik. Akurat nie brałem w tym nagraniu udziału, Remek brał udział, pewnie dlatego wyskoczyli na pierwszą pozycję.
Ale dla nas jest to bardzo ważne medium, jeśli chcemy mówić, wychodzić dalej poza jakieś tam ramy związane z magazynem. Podcast, magazyn, strona internetowa to są trzy takie filary, na których obecnie budujemy zasięg. Do tego dochodzi jeszcze jedna rzecz, publikacje, ale myślę, że tutaj podcast jest taką rzeczą, która naprawdę jest, szczególnie w środowisku Apple, dość taka, wiecie, jest rdzennie makowa, bo to działo się u początków tej firmy. W kwietniu wydaliśmy bardzo fajny numer związany z podcastami. Jeśli nagrywacie podcasty, zachęcam, mój Mac.pl, archiwum, tam znajdziecie kwiecień do pobrania. I co jest genialne w tym właśnie nagrywaniu podcastów? To, że nie miałem totalnie, kompletnie żadnych problemów ze znalezieniem materiału do tego. Ponieważ na forum Polcastera, czy w kuluarach wśród ludzi, którzy nagrywają audycje, znamy się. I tutaj czy to do Borysa, czy do Łukasza Jachowicza wysłanie prośby o napisanie tekstu podsumowania do tego wydania nie było żadnym problemem. Tak naprawdę musieliśmy obcinać jeszcze ten materiał z naszych jakichś redakcyjnych treści, żeby trzymać się stosunkowo w ramach tego, co pilnujemy się 120 stron. Poznawanie ludzi, niesamowity plus dla osób, które prowadzą podcast. I też wydaje się, że nie bójmy się wychodzić z tym dalej. To jest też właśnie Remek i my. Kolejny taki mały atut tego, że wyjazd do Barcelony. Przygotowując ofertę dla firm, tak naprawdę nie dołożyliśmy do wyjazdu na konferencję żadnych pieniążków. Podcast był jednym z elementów, które oferowaliśmy naszym partnerom. Czyli nagranie audycji tam na miejscu. Jest to kolejny wśród możliwości sprzedażowych, jakie posiadamy, element ofertowy, tak? Jeśli przedstawiamy naszemu klientowi, że możemy umieścić was w magazynie, na stronie, jeszcze w podcaście. A co to jest podcast? Do tego jeszcze dojdziemy. Aha, bo tutaj, wiecie, ciężka praca redakcyjna jest, ale w Barcelonie również można się pobawić.
W ogóle nagrywanie tego dżingla, bo zaoferowaliśmy im dżingiel, wykonaliśmy w profesjonalnym studiu. Bartek Gertner tutaj bardzo nam pomógł w tym całym przedsięwzięciu i mieliśmy profesjonalny materiał. Ja pamiętam, jak nagrywałem ten materiał, to jest w ogóle ciągła nauka. Człowiek, nagrywam podcast już od paru lat, ale w chwili, gdy przychodzi stanąć w profesjonalnym studiu i nagrać coś, to w tym momencie ten. A słuchajcie, bo to jeszcze chwila o Patronite chciałem. Mam złe wieści, bo niestety rozpytałem w firmach, które zajmują się PR-em i marketingiem. Podcast, nikt nie chce podcastów, nikt nie wie, co to są. Podcasty w ogóle nie wchodzą w grę, mają marginalne znaczenie. Podcasty nie są brane i tak dalej. Nikt nie chce. Klienci nie będą brali podcastów pod uwagę i tak dalej, i tak dalej. Ale co na to rynek zagraniczny? Zobaczcie, że jakbyście się zapytali ludzi, ile osób wie, co to jest podcast w Polsce? <laughs> 20%? 2017 60% osób, które były pytane. I co jest dla mnie najważniejsze w tym momencie? Wydatki na reklamę planowane i które będą prowadzone w Stanach Zjednoczonych. 395 milionów dolarów. Ładnie to idzie. To jest wydatki na reklamę w podcastach. Jest nadzieja. Jeśli dziś tego nie dostrzegają firmy w Polsce, to nie znaczy, że nie będzie się to rozwijać. Pytanie. W poniedziałek wydajemy nowy numer. Mam do oddania jeden kubek. Jaki jest temat przewodni numeru, który się pojawi jutro? Do wygrania ten kubek. Nie. Nie. Na B. Nie mamy czasu. <laughs> Kłódka jest, no jest. Jest Touch ID. Tak jest, wygrałeś ten kubek. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. Możecie pobrać naszego darmowego e-booka. To jest kolejny element promocji magazynu. Ogólnie bardzo to cenimy, już mnie zganiają, przepraszam, muszę schodzić. Coś jeszcze? Aha, możecie do mnie pisać w ogóle i to co, zanim tutaj się wymienimy, to jeszcze będę nawijał. Proszę, proszę brać, częstować się. Już zganiaj mnie, naprawdę. To nie zganiaj, musisz mnie zganić. Dziękuję pięknie.